Jedyny taki kurs do matury z języka angielskiego w Nowym Sączu. Szukasz kursu maturalnego, podczas którego skupiasz się w 100% na wymaganiach do matury, nie jest pomijana nauka do matury ustnej. Pracujesz w większości na autorskich materiałach, dzięki czemu unikniesz uczenia się niepotrzebnych rzeczy. Gdzie panuje wspaniała atmosfera i nie boisz się zadawać pytań. Twoje prace pisemne są sprawdzane regularnie, a po całym dniu w szkole możesz napić się kawy i herbaty. Jeśli tak, to mamy specjalną ofertę dla Ciebie. Na naszych kursach grupowych maksymalna liczba osób to 6. Dlatego będziesz bardzo efektywnie i skutecznie się uczyć. Oprócz 27 zajęć standardowych w kursie, które trwają godzinę 15 minut, otrzymujesz od nas dodatkowe bezpłatne bonusy. Pierwszym z nich jest bezpłatny bilet na spotkanie online Matura Express – powtórka przed maturą z angielskiego. Jest to tak naprawdę spotkanie powtórkowe na żywo przed maturą w 2025 roku. Dostajesz teczkę oraz niezbędne materiały do kursu, dyplom na koniec roku potwierdzający uczestnictwo w kursie, upominek, aby wynagrodzić Ci Twoją ciężką pracę, dostęp do dziennika elektronicznego, gdzie możesz sprawdzić temat przerabianych zajęć oraz co tydzień dostajesz od nas zadania domowe utrwalające materiał. Grupy są dopasowane poziomowo, czyli mamy kurs do matury podstawowej, jak i kurs do matury rozszerzonej. Otrzymujesz, tak jak już wspomniałam, 27 lekcji w ciągu roku szkolnego, które trwają 75 minut. Po każdej lekcji dostajesz zadanie domowe, gdzie utrwalasz swoją wiedzę oraz ćwiczysz takie umiejętności jak czytanie, słuchanie, gramatyka czy słownictwo. Koszt zajęć to tylko 220 zł miesięcznie. Zajęcia trwają od września do kwietnia. Jeżeli jesteś zainteresowany, skontaktuj się z nami już dziś. Liczba miejsc jest ograniczona. Zapisz się na bezpłatną konsultację, gdzie dowiesz się więcej na temat naszego kursu maturalnego.